Witajcie kochani, mamy już koniec, no właściwie koniec listopada. Jak widać, grządki są przyszykowane już do zimy, do odpoczynku. Większość grządek mam przykrytych słomą z odrobiną obornika końskiego. To jest świeże, ale tak jest dosłownie kilka centymetrów. Ja tego nie przekopuję. Zastosowałam to jako ściółkę. Będę też w tym sadziła czosnek i cebulę. Tak dopiero będę sadziła. Ale też mam takie grządki. Zostały jakieś sałaty, to chyba nawet kalarepka, która wiadomo, że już nie wyrośnie, kapusta pekińska i ja to zostawiam, ja już tego nie ruszam. Niech to sobie tutaj przegnije, przemrozi. Nie chcę zostawiać takiej ziemi, wiecie, czystej, a już nie mam czasu, żeby to zrobić tak jak we wcześniejszych grządkach, więc zostawiam to tak jak jest. Tu mam jeszcze jedną grządkę z porem i ten por już jest chory, choruje na rdzę pora i wiem, że on nie przezimuje tutaj w gruncie, dlatego ja go wyrwę, zabiorę sobie do domku, do lodówki. Zresztą ja go szybko skonsumuję, bo bardzo lubię. I teraz taki duszony z dynią, też swoją oczywiście. Pycha. Nic więcej mi do szczęścia nie trzeba. No ale ten por jest naprawdę spory, bardzo ładnie tutaj rósł. I tutaj pokażę Wam taki korzeń przybyszowy. Możecie się cofnąć do moich filmików z tamtego sezonu, bo ja sadziłam te korzenie przybyszowe właśnie przed zimą, żeby zobaczyć, czy ten por urośnie w przyszłym sezonie. I powiem Wam, że średnio to wyszło, dlatego że urósł, owszem, jak go napikowałam do kastry, ale szybko zakwitł. Nie powiem Wam, czy to był maj, czy czerwiec, ale szybko zakwitł, więc albo go zjeść teraz takiego drobniutkiego, albo posadzić i troszkę większego sobie zjeść na wiosnę. Ale chyba gra nie warta świeczki. Jeden eksperyment mamy za sobą i już będę wiedziała, że tak nie robić. Wyrywam sobie też ostatnio tutaj rzepki i rzodkwie. Bardzo ciężko mi jest wyhodować rzepy. Zawsze mi zjadają mrówki, zwłaszcza na wiosnę. To już w ogóle jest nierealne. Wszystko powyjadane, takie tuneliki pomarańczowe. To prawdopodobnie mrówki albo jeszcze jakieś inne robactwo. I tutaj na jednej będzie widać, że też jest coś zjedzone na rzodkwi, ale ta druga całkiem, całkiem jeszcze do surówki, czy tak o, na ząb wpadnie na koniec sezonu. I tutaj, gdzie rosły te rzepki, też to zostawiam, te wszystkie trawska jak zarosły, niech już tak rosną. Tu mam ostatnią też grządkę z jakimiś kapustnymi i to <laughs> jest kapusta, która odrosła. Ja ścięłam kapustę już dawno, dawno, a jeszcze taka narosła na tym samym warzywie. Na surówkę wystarczy. Tak samo tutaj brokuły.
Też takie małe poodrastały bokami, ale na jedną zupkę jeszcze będzie i ja tych grządek naprawdę już nie zrobię, bo jeżdżę na działkę tylko w weekendy, a i zdarza się tak, że ostatnio dzieci były chore, więc nawet w weekend nie udało się przyjechać, więc ja ich nie ruszam, niech to sobie tutaj, mówię, przemrozi, przegnije, będzie jako ściółka, niech wiatr i no, warunki atmosferyczne tego nie wymywają, więc zostaje.